Drogi widzu, droga widzko, na początku witam Ciebie serdecznie na naszym kanale. A jak już tu jesteś, to zachęcamy do lajkowania, komentowania, subskrybowania i dzwoneczkowania naszego kanału. Zapraszamy na film. Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku w naszym... Nawet nie wiem, jak to określić, ten nasz kanał po prostu nie ma lepszego, no i tyle. Zabrakło, słowo mi uciekło jakieś.
Jest lepszy jeden.
Mówisz o swoim?
Tak. <laughs> Nie żartuję.
Mirka, obejrzysz, pozdrawiamy cię, właśnie przechodzisz koło nas.
Z wnusią.
Z wnusią.
Albo wnusią.
Albo wnusiem. Właśnie. Co to będziemy w tym odcinku robić? Będziemy robić polędwicę drobiową. Kiedyś robiłem dawno temu, w latach 60. taką polędwicę, więc teraz zrobimy na nowo w wędzarni elektrycznej, która będzie wspaniała, cudowna, fantastyczna. I co będziemy potrzebowali do zrobienia tej polędwicy? Kurczaka. Jeśli drobiowa, no to tylko kurczak. Oczywiście polędwica się nazywa polędwica, ale nie są to polędwiczki drobiowe, a polędwiczka drobiowa to jest to tutaj. O, pokaż, pokaż, bo ja teraz znam anatomię. O, to jest polędwiczka.
Ale wiesz, że jak będziesz to, żebyś mi tutaj do tej kiełbasy, nie, właśnie tego nie było.
Czego?
Od polędwiczki, tak.
Tych. O jest, zaczyna. To cię i tak, to ja to sam zjem przecież.
No, drobiowe to zaraz może by dziabnę.
Albo dwa.
Albo dwa.
Filet z kurczaka z polędwiczkami jest tego 1-2 kg. Udko z kurczaka można kupić bez skóry i bez kości. A jak nie uda Wam się kupić bez skóry i bez kości, to musicie się tych właśnie elementów pozbyć, czyli skórę. Zobacz, patrz, patrz na to. Ja to jak, patrz. Patrz na to. Jak reksio szynkę.
I co mam zobaczyć? Jeszcze kość tak wyjmij.
Kość to tak może nie bardzo, ale
Uważaj na nóż.
patrz, zamiast na palce, uważaj na nóż.
No, palce to wiesz.
No, mogą się przydać.
A no faktycznie obiecałeś, że palcówkę zrobisz.
Znaczy kiełbasa.
No tak.
Jezu!
Ale ja mówię o kiełbasie.
Mama to obejrzy, głupia ty.
<laughs> Ja mówię o kiełbasie.
Ja też. Ja pierdzielę. Tak robimy z udkami i jeśli nie uda wam się kupić bez skóry, głupia. Z czego się śmiejesz?
Bez skóry i bez kości. Tych udek będzie 0,8 kg, czyli 1,2 do 0,8, czyli wychodzi razem 2 kg. Będziemy to peklować osobno, bo będzie to inaczej mielone, czyli to będzie na drobno, tamto będzie na grubo. Będzie to peklowane w peklosoli w ilości 19 gramów na 1 kg. To jest dużo, ale tyle ma być. I będziemy to peklowali 24 godziny, a po 24 godzinach przyjdzie tylko taka znikoma ilość przypraw, osłonki FI65 białkowe i będziemy to później oczywiście po osadzaniu wędzić. Więc tak będzie wyglądała ta polędwica drobiowa, całkiem nowa. Ja sobie to nie wiem, trybuję, pekluję i jutro się widzimy. Jedno, drugie. Filecika mielimy na 13 mm. Udziki, tu jest nałożone sitko 4 mm. Znikoma ilość przypraw to jest tylko czosnek. 5 gramów na 1 kg. Tu mam 10 gramów, nie będę Wam pokazywał, bo byś musiała po wagę iść, rozumiesz, nie?
Mhm.
Dobra. Więc to będzie to na to, tamto na to. Tu, tak jak widzicie, znaczy nie wiem, czy pokazałaś. Nie pokazałaś.
Widać wszystko kątem oka.
Twojego czy widzów moich kochanych?
Widzów.
A skąd wiesz, co moi widzowie widzą?
Bo widzą to, co ja w obiektywie.
No ale tak nakierywasz jakoś dziwnie. A weź na siebie nakieruj na chwilę. Osłonki FI65. Takie dwa odcinki już mam przygotowane, bo to będą dwie kiełbachy idealne, delikatne. Niesamowite. Więc teraz musimy sobie to przemielić i za chwilę użyjemy twojego, mojego robota planetarnego, który nam to wszystko pięknie wymymla. Wymemla. Tak?
Mhm.
Mów więcej, co wiem, że cię gardło boli.
No właśnie boli mnie, a ty specjalnie to wykorzystujesz teraz. Jeszcze mnie zagadujesz?
Za dużo lodów w sklepie kupujesz.
No na pewno.
Na pewno. Tak to jest.
Dlatego wczoraj już nie kupiłam.
Albo nic nie powiem. Dobra. Mielimy na 4 mm. Za chwilę zmiana sita i lecimy z tym cyckami, piersiami, bo zapatrzyłem się i dlatego tak powiedziałem. Czosnek i udka. Proszę. Żeby nie prysło, uważaj.
Widać różnicę, czy nie widać? E? No powiedz mi coś. No powiesz nic. Mikrofon za daleko ma. Gardło boli, to potem tak to wychodzi. Powiem wam, że z jednej strony to dobrze. Trochę ucichła. Przynajmniej na moment. Cały czas mnie tylko krzyczy i bije. Dobra, za chwilę robocik i mieszanko, takie porządne. Miska, robocik, ja, moja brudna koszulka.
I brudna koszulka.
Ta koszulka będzie wyglądała dużo gorzej na koniec tygodnia. To jest pracowity tydzień przed świętami, więc to jest wersja robocza.
Wersja robocza, ile jeszcze dni będziesz ją nosił?
To jest jedna, aż sama spadnie. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest tak, że kupiłem niedawno pralkę. Ci zapomniałaś?
Kupiliśmy.
Kupiłem i wniosłem do góry.
Nie, ja kupiłam, ja zapłaciłam, a ty wniosłeś.
No. Aha, no. I tak to właśnie się odbywa. Przekładamy teraz do tego robocika, do tej misulki. Wody nie dajemy, kochani moi, lepiej. Oczywiście jak ktoś chce w razie konieczności, to sobie może dodać, ale nie ma takiej konieczności, uważam. Pokaż, jak to wygląda. Dobrze tam pokazałaś moim kochanym widzom?
Dobrze, bez twojej głowy.
Bez mojej głowy?
Mhm.
Ale chodzi ci o co? O. <laughs> Albo już nic nie będę mówił. Opuszczamy tego robota. Założone to śmigiełko. To śmigiełko. Tyknij tutaj w dziureczkę ten obiektywek. Tak żeby było widać. I jedyneczka. I ogień. I teraz wyrabia nam się to do porządnej kleistości. Czasu określonego nie ma. Ma się kleić, będzie widać kiedy. Za chwilę osłoneczki wyciągamy z wody. Moczyły się pół godziny w ciepłej wodzie, czyli powiedzmy taka 40 stopni, nie za ciepła. Musi być, żeby nam się te osłonki nie zaczęły kurczyć i tak dalej, i tak dalej. Więc powiem wam, że dobrze tego robota kupiłem, to był dobry pomysł, sobie tak pomyślałem, że trochę mnie wyręczy, nie? No, nie mówi, przysunę jej, niech mi powie. Dobry pomysł to był?
Świetne.
No, dobra, co?
Tylko mi nie popsuj.
Dobra, weź już. Przy kurczaku to się nie popsuje. Dobra, do kleistości. Zawiązujemy, proszę bardzo. Sznureczki biało-czerwone. Lejeczek w lejeczku.
Miąseczko.
Kiełbaseczka. I teraz będziemy napełniać te właśnie osłonki. Napełniać. Może nie napełniać.
A myślałam, że powiesz osłoneczki.
Osłoneczki z nadziewareczki. I teraz nie wiem, ile to, jakby to powiedzieć, w jedną nabić, bo nie mam tu wagi, dlatego po kawałku, tak żeby były równe. I musimy to ładnie ocieknąć, osuszyć. Proszę, idealnie wyrobione. Idealnie. Widzisz, tak to pięknie wygląda?
Widzę, no.
Powiedz mi to, co mi zawsze mówisz wieczorem, jak jesteśmy w łóżku. Po wszystkim. Powiedz mi.
Oj, jakie maleństwo.
No, mów.
A to nie to miałam powiedzieć?
Głupia. Czub. Dobra, weź to wyłącz, bo po nabiciu musimy odwiesić, żeby nam troszkę podyndała. Z góry nie może być mokra, bo wiadomo, osłonki się moczyły. Z 2-3 godziny niech nam tak powisi, potem odpalamy wędzarnię. Wędzarnię wygrzewamy, bez dymu oczywiście. To znaczy ja będę to wędził, ją wędził akurat w elektryku, więc tu jest dużo prościej, ale w klasycznej też rozpalamy duży ogień, potem żeby było dużo żaru, mało dymu i podgrzewamy to przed większą ilością dymu, żeby nam się pięknie uwędziło. Dym ma przelatywać. To jest bardzo ważne przy wędzeniu wszystkiego i później do kolorku 3-4 godziny parzenie i gotowe. Więc tak to ma wyglądać. Padło na 46 stopni, ponieważ przekładałem te piękne polędwice drobiowe. I teraz musimy je chwilę tutaj pogrzać. Chwilę, żeby były fajne, ciepłe w dotyku. Też nie ma jakiegoś określonego czasu, ale na pewno minimum to jest te pół godziny. A czy więcej, czy mniej, to się okaże. Ma być ciepłe i wtedy dopiero puszczamy dym tą piękną rureczką. Buk olcha, zrębki i będziemy. Oczywiście te polędwice drobiowe nie będą same. Za chwilę tu przyjdzie troszkę więcej rzeczy, co zobaczycie w kolejnym fragmencie tego filmu. I podpalamy. Generatorek wyczyszczony. Zrębki widzieliście jakie. Myślę, że wystarczy. Tak, wystarczy. Temperatura zwiększona na 60 stopni. Termoobieg odpalony. Generator dymu na full. Dym już widać. Leci. Oczywiście, tak jak mówiłem, z tyłu mamy jeszcze kilka szynkowych, wieprzowych, co widać po kolorze w stosunku do tych polędwic drobiowych, które wiszą z przodu. I teraz myślę, że cały pojemniczek, cały generator dymu z rębków będziemy wypalać. Trochę to potrwa. Czyli tyle będzie trwało wędzenie. Na pewno 3-4 godziny. Jeśli jest na full, dłużej to raczej nie wytrzyma. No to lecimy w temperaturze 60 stopni, zaznaczam raz jeszcze.
3 godziny, kochani moi. Tyle to trwało. Wystarczająco. Pięknie wygląda. Oczywiście troszkę inaczej ten kolor wygląda na żywo niż tu przez telefon, tak jak wy widzicie. Ale na moje oko uważam, że jest ok. Więc teraz zabieramy do parzenia i będziemy parzyć w temperaturze 75-80 stopni przez godzinkę czasu. I jedne, i drugie. Drobiowe położę sobie na górę w tym wielkim garze, a wieprzowina na dół, czyli do gara z tym. Pięknie, co?
No, jak zawsze.
Nie wiem, czy mi się mikrofonek nie przetegował.
Mikrofonik.
Głos mikrofonik, czekaj, poprawię. Żeby moi widzowie słyszeli mnie, moi kochani widzowie. Potem będzie, co ty piszesz, ty nas wcale nie kochasz, co ty mówisz. <laughs> Fajnie wyszła, pięknie wygląda. Istotna rzecz przy każdej kiełbasie to jest wyrobienie. Tu akurat jest ten planetarny robot, o którym jakiś czas temu pomyślałem, żeby kupić. Zaśmiałaś się? Czym się wydawało?
Ty pomyślałaś.
Pomyślałem ja. Znaczy ja ci nie chciałem mówić, wiesz, jakbym się nie zgodził i wiesz, żeby było po mojemu, bo ja u nas w domu rządzę. Powiedz to.
No nie, no wszyscy piszą, że jesteś pantoflarzem. Nie widziałeś tego?
Piszą, bo nie wiedzą. Prawda wiadomo jaka jest, prawda?
No prawda, że jesteś pantoflarzem.
Dobra, co?
<laughs> Nie, nie jesteś.
No pewnie, że nie jestem. Każdy to wie.
Jesteś panem i władcą.
No oczywiście.
Co powiesz, to się tutaj wszyscy słuchają.
No właśnie. Więc ten planetarny robot wyrobił to tak wspaniale, że aż szkoda przekroić. Ale muszę to przekroić. Szybka polędwica, praktycznie tylko czosnek, nie praktycznie, tylko faktycznie tylko czosnek. 5 gramów na kilogram czosnek świeży. Ten farsz po wyrobieniu w tej misce wspaniale pachniał, prawda?
Tak wspaniale.
To co? By trzeba pewnie przekroić. Czy
No raczej.
którą wybierzesz?
Prostą.
Nie będę tej twojej wypowiedzi rozwijał.
No nie, nie rozwijaj.
Wiesz co, ja to przetnę tak w połowie, tylko żeby to było tak, o tak. Połowa to jest?
Nie wiem. Nie widzę z tej strony.
Dobra, kroimy. I teraz wszystko się, proszę Państwa, wyjaśni. I co widzisz? Ale zapachniało.
Czosnek. <laughs>
Zatkało kakao. <laughs> Wspaniale. Ale jak się rozrobiło. Możesz to przybliżyć jakoś? Pięknie wyrobione, co?
No tak, ale to nie ty wyrobiłeś, tylko mikser.
Tak, dobra, skończysz z tym. Robot planetarny. Ukroję sobie plastereczek, zobaczymy, jak się obiera. Jest bardzo świeża. Jest już wystudzona, ale bardzo świeża. Kurczę, jak się rozrobiła, co? Czekaj, tutaj sobie przytniemy. Tu.
Myślałam, że z flakiem zjesz.
Czemu? Wiesz co, tej osłonki to się raczej nie je. Ale zobacz, zobacz, dobra, od razu zdejmę tą osłonkę.
No ty. I jak... O, dziękuję.
Zobacz, jak się obrało. Ale pachnie.
A czemu miał się nie obrać?
Co?
A czemu miała się nie obrać?
No bo czasami jak nie wyrobisz dobrze farszu, to się właśnie nie obiera. Czy to ta kiełbacha, czy to kiełbacha cienka, czy to każda kiełbacha. Idealnie.
Aż jestem ciekawa.
Prawdę ci powiem. Zjem.
Sobie zaraz kanapkę zrobię.
Nie wiem. Powiem ci jedno. Za mało do testowania.
No ale już coś możesz powiedzieć.
Nie będę z pełną buzią mówił, nie? Idealne, delikatne. Niesamowite. Próbowałem dziabnąć, ale powiem ci, że jest idealne i delikatne. Kurde. Się mi zagało. Mi kopiesz pod stołem i to tak właśnie wychodzi.
Nie dosięgnęłabym.
Jak nie? To ty jesteś tak rozciągnięty, czasami te nogi zakładasz tak różnie. Znaczy jak kopiesz, nie? A o czym pomyślałeś?
No tak, ja o niczym innym, nawet nie wiem, o czym ty mówisz.
Mhm. No, nie, o niczym. Pyszne. No. Nic nie potrzeba więcej, po prostu czuć smak mięsa i czosnku. Dlatego i ta 19 gramów peklosoli może, co dla niektórych się wydawać bardzo słone, ale tak nie jest. Oczywiście to zależy od kubków smakowych, tak jak powiedziałem na poprzednim filmie, gdzie było Q&A, czyli odpowiedzi na wasze pytania, że dla jednego 18 gramów to za mało, a dla drugiego 16 za dużo. Więc moim zdaniem jest ok. A czy
Soli wiadomo, podług swoich, nie?
tak, a czy waszym zdaniem jest ok, no to trzeba zrobić, żeby sprawdzić, prawda?
Wreszcie coś dla mnie zrobiłeś. A nie tylko dla siebie.
Mówiłaś, że nie? No to jak?
Ale co?
Byś jadła?
No tak, no czekam, aż skończysz i od razu sobie będę robiła kanapkę. Chyba nie zjesz tych dwóch tych.
Pięknie wygląda.
Pęd.
Te łódka drobiowe zadziałały tak jak golonka w mięsie wieprzowym, czyli skleiło to. Skór nie trzeba było dać, żeby wyglądało tak, jak wygląda. Także polecam raz jeszcze. Nie dawajcie nic więcej. Jest smak specyficzny, taki wędzony filet drobiowy. Takie w sumie było założenie. Jest bardzo podobne do tej polędwicy, którą robiłem kiedyś tam na początku mojego kanału. Możecie sobie zobaczyć, ale w tym przypadku doszedł jeszcze czosnek. Więc zróbcie sobie takie coś. A jeśli film się podobał, to oczywiście łapa w górę i komentarz, subskrypcja i dzwoneczek to chyba rzecz oczywista. I drogi widzu, droga widzko, mam nadzieję, że przed obejrzeniem tego filmu już to zrobiliście. Dziękujemy bardzo. Oczywiście, na Twój kanał zapraszam moich kochanych widzów w moim magicznym ogródku, warzywniku, przepraszam, o Jezu, myli mi się. A już zamach był, co? Już chciałaś mi przyłożyć.
No jak możesz nie wiedzieć, jak się nazywa mój kanał?
Już teraz wiem, w moim magicznym warzywniku. To jest kanał mojej najwspanialszej operatorki, mojego jeszcze wspanialszego telefonu. Kochani, jeśli chodzi o osłonki, o peklosól i o wiele innych rzeczy do zrobienia wyrobów domowych, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link do tego właśnie sklepu w opisie tego filmu wraz z kodem rabatowym, prawda?
Prawda.
Kod rabatowy to Kostrzewski 10, pisany drukowanymi literami łącznie.
Dziękuję.
Dobrze?
Tak.
Dobra, ty siedzisz i czekasz, kiedy mnie poprawi?
Tak.
Mhm.
<laughs>
Zrębki też są dostępne w sklepie Jelux, tam widzieliście na tej jednej pięknej foteczce. Kochani, wędzarnia, która zrobiła takie cuda, to HMG Smoker u pana Macieja. Możecie sobie zadzwonić, zamówić. Czas oczekiwania jest dość długi, bo
Zapracowany jest pan Maciej.
tak, bardzo dużo wędzarni jest do zrobienia, ale trzeba zadzwonić i zapytać, jak ktoś chce. Polecam oczywiście. Nasze social media. Zacznę może od grupy na Facebooku. Swojskie gotowanie i wędzenie. A ty nie myślałeś, żeby grupę swoją założyć odnośnie tych pomidorków, papryczek, buraczków, cebulki?
Nie, myślę, że nie jestem aż takim fachowcem, żeby udzielać komuś rad.
Amatorski warzywnik.
No bardzo amatorski.
No właśnie, no to co chcesz, tak jak ta grupa, to jest amatorska. Tu zawodowców są zawodowcy, ale Tak samo możesz takie coś zrobić, kto ci zabroni. Słuchaj, ja ci mogę pomóc, ale to trzeba się, wiesz, by dogadać najpierw.
Nie, <laughs> dziękuję, ja bym sobie sama poradziła. Nawet bym cię nie zaprosiła na taką grupę, byś tam przychodził i się wymądrzał.
Usunęłabyś mnie, ty.
<laughs> Usunęłam cię.
A byśmy leżeli wieczorem w łóżku i patrzę, usunięty z grupy, a ona leży pół metra ode mnie. To od razu ją tam łokciem. <laughs> Właśnie. Powtórzę grupę raz jeszcze. Swojskie Gotowanie i Wędzenie. TikTok Swojskie Gotowanie, Instagram Swojskie Gotowanie. Powiem, sklep internetowy swojskiegotowanie i wędzenie.pl. I co tu jeszcze więcej można powiedzieć? Kiełbasa wspaniała, przepyszna, cudowna, rewelacyjna i w ogóle tego się właśnie spodziewałem. Taka właśnie wyszła, więc polecamy raz jeszcze. Pozdrawiamy. Cześć!